Elo siemaneczko, to znowu ja. Dzisiaj sobie zagramy w taką grę. Play for... Dobra. Spróbujmy. Uwaga, nie wiem, że... A, ale żem walnął. Dobra. Tego już nie mogę, bo to już jest za osiem złotych. Klejnoty, dobra. Teraz będziemy grać. Podciszę. Let's go. Mam, mam nadzieję, że wygram, ale wątpię. Bo, bo słabszy mi się zawsze przegrywa. No, jak mówiłem, słabszy mi się zawsze przegrywa. A pierdziele, te głupie ulepszenia to one mnie tak denerwują. I właśnie w tym momencie przegrywam, widzowie. Co ja zrobiłem? <laughs> Debil ze mnie. Przegrałem właśnie. Ale spróbujemy jeszcze raz, na spokojnie. Mamy dużo czasu. Chcę zagrać, jestem raz. Gramy z pieskiem. Super piesek gra. Ciekawe, jak sobie poradzimy z pieskiem. Hmm. Obroniłem i uwaga, leci. Dobra, jeszcze la... A tu, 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 to ja nawet nie wiem, co ja zrobiłem. Jeszcze. Jak teraz obronię to, to wygrywam. No jeszcze nie, jednak nie. No to już było do, do obronienia. Szwederland. I wygrana. No i fajnie. Mamy wygraną. Dobra. Mamy coś tu. Nie. Za dwa zeta. O kurde, okazję. Cztery aż. Uuu, tak. Nie mam kasy, zajebiście. Tak, nowe rękawice i plus jeden pieniążek. A więc gramy dalej. Zobaczymy. Jak, jak się nie widzi twarzy, to jest najgorzej. To jest chłop dobry. On to... Ja z nim przegram. Ja wam mówię. Ja z nim przegram.
To jest głupie, że jest takie głupie ulepszenie, że strzelasz bez rozbiegu. Let's go. Ajaj, przecięło mi. Sutherland. O kurde, ale z dupie. Mamy gol. Teraz muszę to obronić. Ja pier... Ale on używa, zawsze jak ja strzelę, to on używa takiego specjalnego czegoś. On używa takiego coś specjalnego i... Dobra, muszę to obronić. Łatwo! I tak to się robi. Pa, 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 pa. What's up? Nie wiem, co właśnie powiedziałem. O, super. Jeszcze coś? Mogę? Nie, nie mogę. Nie stać mnie, to po co? Blok. Co to? Cray. Cray. Dobra, robimy to. Robimy to. Let's go. Let's go, let's go, gin. Leci piła i gol. Okno nawet. Ja kurde myślałem, że będzie gol. <laughs> O kurde. Co to? What the fuck?
Co to było w ogóle? Dobra, gramy ostatnią rundę. Continue. Super, super. E? Fuck. Dobra, zostało mi pół minuty. Nie! Let's go. Szybko, dawaj to okno. siedemnaście punktów mam dopiero. Dobra, mamy to. No to nara.